Siemanko, witaj na moim kanale. Z racji tego, że przed premierą Ryzenów zostało tylko kilka dni, tak więc warto by sobie podsumować całe te, co już wiemy, jakie są przecieki, jakie są spekulacje oraz co oczekujemy na temat nowej generacji procesorów od A M D, mianowicie o Ryzenach trzeciej generacji w architekturze Zen dwa w technologii siedmiu nanometrów. Zapraszam. Co najważniejszego mają przynieść nam procesory trzeciej generacji od A M D w technologii Zen dwa? Mianowicie bardzo duży wzrost single core. I tutaj jest nawet szansa, że A M D w końcu nawiąże walkę na tym dość jednak kluczowym punkcie gry jak single core z Intelem. Do tej pory, jeżeli chodzi o wielozadaniowość, A M D królowało, w szczególności jeżeli chodzi o stosunek ceny do tych ilości rdzeni i wątków, jakie oferowało. Natomiast jeżeli chodzi o single core, a tak naprawdę to ma znaczenie głównie w grach, a jednak większość ludzi szukająca procesora to są gracze. Ludzie, którzy szukają do zastosowań profesjonalnych, raczej będą wiedzieli, co kupić. No, to już decyduje o tym ich program, który używają, czy A M D, czy Intel. W tym wypadku na przykład Intel z podstawki H E D T. Myślę, że po siódmego lipca dużo się zmieni i A M D w końcu będzie mogło tutaj zawalczyć też o graczy, nie tylko o osoby, które pracują na komputerach w formie na przykład obróbki zdjęć, obróbki wideo, jakiegoś, nie wiem, programowania, ogólnie multitaskingu. Jeżeli plotki się sprawdzą oraz tak naprawdę teraz gdzieś tam pojawiają się wczesne testy Ryzena pięć trzy tysiące sześćset chyba, jak dobrze pamiętam, to naprawdę mamy tutaj do czynienia z wyrównaną walką Intel kontra A M D w końcu od wielu, wielu lat. Według mnie jest to dobre, bo mm, tak naprawdę dzięki A M D Intel w końcu coś podziałał do przodu ze swoimi procesorami. Jak dobrze pamiętacie, erę procesorów trzecia, czwarta, piąta generacja, szósta, siódma nawet. To ile to mamy? To przez pięć lat Intel nic nie zmieniał. Tak na dobrą sprawę. Zmienił architekturę, ok, ale nadal były cztery rdzenie, osiem wątków i zmiana architektury nie przyniosła jakichś spektakularnych wzrostów wydajności. Cały czas bazowaliśmy na standardzie i piątka cztery cztery i siódemka cztery osiem. Co się stało po premierze pierwszych Ryzenów? Nagle Intel stwierdził, że cztery osiem no już trochę za mało. Zrobił i siódemkę osiem siedemset sześć dwanaście. Ok.
Potem rok później pokazał i dziewiątkę osiem szesnaście, gdzie A M D już rok wcześniej miało procesor Ryzen siedem osiem szesnaście. Co się teraz będzie działo? To dopiero jest heca. A M D oficjalnie zaprezentowało procesor Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset X. dwanaście rdzeni, dwadzieścia cztery wątki. W niższych Ryzenach serii siedem będzie osiem rdzeni, szesnaście wątków, ale za to wysoko taktowany. Sam Ryzen dziewięć też będzie stosunkowo wysoko taktowany. Zobaczymy, czy to, co oni obiecują, cztery sześć w trybie boost, będzie na single core, czy na wszystkich rdzeniach. Nie wiem. To testy już pokażą. A dodatkowo są plotki i przecieki, że A M D też wypuści na podstawkę oczywiście mainstreamową, nie H E D T, procesor Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X. szesnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki. No to u Intela taki procek jest tylko i wyłącznie H, na H E D T i kosztuje astronomiczne pieniądze. Dokładnie znajdę i pokażę Wam, jaki to jest procesor gdzieś tutaj. A co z szumnie ogłaszanym P C I Express cztery zero? No, tak na dobrą sprawę nie przynosi to żadnych zmian i nie jest to w żadnym stopniu potrzebne na dzień dzisiejszy. Jedyne sensowne zastosowanie tak naprawdę tego standardu może się odnieść tylko i wyłącznie do dysków N V M E, bo już się pojawiają gdzieś tam pierwsze jednostki, e, w internecie, jak widziałem, dysków N V M E, które wspierają ten standard P C I Express cztery zero i dzięki temu możemy jeszcze bardziej zwiększyć prędkość zapisu, jak i odczytu danych, która na ten moment jest limitowana gdzieś do około trzy tysiące pięćset megabajtów na sekundę przy, e, odczycie i około trzy tysiące dwieście przy zapisie, co tak naprawdę już w pełni wykorzystuje taki Samsung dziewięćset siedemdziesiąt, e, Evo Plus w wersji pięćset dwanaście gigabajtów bądź więcej. Teraz zastanówmy się, czy warto w tym momencie zmieniać platformę swoją, jeżeli ktoś ma, nie wiem, komputer sprzed trzech, czterech, pięciu bądź jeszcze więcej lat na Intela bądź A M D na dzień dzisiejszy. Według mnie jest to dobry moment i jak najbardziej warto. Jeżeli ktoś ma komputer już na powiedzmy i siedem osiem siedemset czy i dziewięć dziewięć dziewięćset, to zdecydowanie nie, bo nie odczuje żadnej różnicy praktycznie, a wyda kupę pieniędzy na nowy procesor i płytę, bo musiałby przesiąść się z Intela. Czy jeżeli ktoś ma Ryzena siedem dwa siedemset na przykład, albo Ryzena pięć dwa sześćset, to czy warto pakować się w Zen dwa i nowe procesory? No, stosunkowo tak, bo jeżeli ktoś po-, komuś brakuje wydajności, to może wsadzić nowy procesor na swoją płytę główną, na przykład X czterysta siedemdziesiąt. Tak więc tutaj duży ukłon dla A M D za kompatybilność tych oto procesorów najnowszej generacji z poprzednimi płytami, nawet z płytami z pierwszej generacji Ryzenów. Natomiast wiadomo, nie ma obsługi P C I Express cztery zero, gdyż nasza płyta takich złącz po prostu nie posiada. Tak więc odpowiedź jest prosta, jeżeli masz platformę, która liczy sobie już powiedzmy od trzech lat do góry i bardzo Ci brakuje wydajności albo bardzo chciałbyś zmienić na nowe Ryzeny, zdecydowanie warto będzie, myślę, zastanowić się nad tym faktem. Premiera już siódmego lipca. Ja sam się bardzo mocno przymierzam do zmiany. Co z tego wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Aby się dowiedzieć, śledź ten kanał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję. No i cóż, widzimy się w następnych materiałach. Mówił Chemik. See ya!